Czy warto kupić Razem raźniej? Razem raźniej to 13. dodatek do gry The Sims 4. Jego twarzową funkcją jest życie rodzinne i śledzenie etapów rozwoju naszego Sima. Od niemowlaka, o noworodkach nie rozmawiamy, do emeryta. W pierwszej kolejności skupimy się na dwóch najbardziej charakterystycznych rzeczach w tym dodatku, a mianowicie na relacjach rodzinnych i etapach. Relacje rodzinne są rzeczą, którą możemy ustawić w kasie, albo możemy rozwijać je w trakcie rozgrywki. Generalnie skracają się one do tego, jak w teorii ma wyglądać relacja naszych dwóch simów. Może ona polegać na miłości, nienawiści czy śmieszkowaniu. Czy ta funkcja działa? W sumie tak. To nie tak, że rodzic z ustawioną surową relacją ciągle tylko strofuje swoje dziecko i nie jest dla niego miły. Dalej potrafią normalnie rozmawiać. Ale ich autonomiczne interakcje bardziej skupiają się na tym, co im wybierzemy. Fajnie to widać w relacji, która polega na śmieszkowaniu. Simowie często ze sobą żartują. Plus simowie w swoim towarzystwie otrzymują różne nastrójniki. A czym są etapy? Takimi jakby osiągnięciami w życiu naszego sima. Jest to zakładka w kategorii simologii, która służy do odhaczania ważnych momentów w życiu, jak na przykład pierwsza jazda na rowerze, drugi ślub czy pierwszy rozwód. Co nam to daje? Satysfakcję z tego, że nasz sim coś tam w życiu osiągnął. W sumie można to traktować jako życiowe achievementy. Okej, przejdźmy dalej. Teraz omówmy po kolei wszystkie zmiany w grupach wiekowych. Zacznijmy od początku, czyli od niemowlaków. Noworodki wciąż pomijamy. Ale wracając. W ich przypadku nowych funkcji jest zdecydowanie najwięcej. Niemowlaki w podstawce po prostu są, a w tym rozszerzeniu dostają takie funkcje jak umiejętność przewracania się na brzuszek, nauka siadania, nauka wstawania itp. itd. Nie będę Wam zdradzać wszystkiego, ale tak generalnie to kiedy niemowlak ewoluuje z noworodka, jest po prostu taką kluską i trzeba go nauczyć funkcjonować. Plus niemowlaki mają swoje dziwactwa, takie jak na przykład. I pojawiają się im one losowo, w trakcie życia. Małe dzieci zostały strasznie zlane w tym dodatku, ale nastolatki bardziej. Dzieciaczki przynajmniej też mają swoje dziwactwa, tak jak niemowlaki. Dzieci w wieku szkolnym mogą uczyć się jeździć na rowerze, wypadają im mleczne zęby, mogą robić bransoletki przyjaźni, ale nastolatki też mogą jak coś. Plus posiadają takie coś, co jest nazwane pewnością siebie. Generalnie z tego co zrozumiałam, jeśli nasz dzieciaczek będzie miał wysoką pewność siebie w momencie, w którym wchodzi w kolejną grupę wiekową, da mu to jakieś profity na przyszłość. Nastolatki mają inny dodatek, który jest im poświęcony. Młodzi dorośli dostali w prezencie wypalenie zawodowe, a dorośli jeszcze do tego kryzys wieku średniego. Emeryci mają bujany fotel. Inne nowości, które dochodzą z dodatkiem. 4 nowe aspiracje dla dzieci, czyli kreatywny geniusz, ciało i umysł, guru frajdy, gwiazda piżama party, nowe miasto, czyli San Sequoia, park wodny, czyli coś a la plac zabaw, ale z wodą, ośrodek rekreacyjny, czyli takie miejsce, w którym po prostu porzucone są obiekty do interakcji dla każdych grup wiekowych, kino, kino z króliczą norą, jakaś dalsza rodzinka może nam zrobić wjazd na chatę, albo czarodziejsko stworzona babcia może przyjść zaoferować nam pomoc z bąbelkiem, kiedy nam się urodzi. Możliwość nabycia nowych cech w trakcie gry albo zastąpienie starych cech nowymi. 3 nowe imprezy, czyli bociankowe, rodzinny zjazd i piżama party. Jedzenie dla niemowlaków, czyli jakieś takie papki, rywale w pracy, specjalne mebelki dla niemowlaków, czyli przewijak mata, nosidełko na simie, śpiwory, walizka, pudełko z pamiątkami, domek na drzewie, w którym dzieciaczki bawią się grzecznie, a dorośli niegrzecznie. Generalnie możemy ustawiać tam rzeczy, jest fajnie. Nowe gry stołowe.
A więc czy warto kupić Razem raźniej? Standardowo. Przedstawiłam Wam to wszystko, abyście to wy mogli zdecydować. Jednak jeśli chcecie poznać moją opinię, zapraszam do dalszej części filmu. Zanim przejdę do tej bardziej kontrowersyjnej części, chciałabym przypomnieć, że to, co powiem, jest tylko moją subiektywną opinią, a nie jakąś prawdą objawioną i nie każdy musi się z nią zgadzać. Czy kupiłabym ponownie ten dodatek? Tak. Po pierwsze, niemowlaki w podstawce są strasznie nudne, a w tym dodatku dostały dużo funkcji. Może nawet trochę za dużo. I dzieciaczki w wieku szkolnym też mają fajne interakcje. Mogliby zaopiekować się trochę bardziej staruszkami i jednak dodać coś tym nastolatkom poza tymi bransoletkami, bo jednak nie wszyscy chcą kupować licealne lata, ale tu już trochę się czepiam. Funkcje tego dodatku są długoterminowe, przez to na pierwszy rzut oka może ich nie widać. I trochę ciężko było je nagrać do tej recenzji. Ale one są i urozmaicają codzienną rozgrywkę. Można powiedzieć, że dodają simom więcej życia. Generalnie jeśli jesteście nastawieni na rodzinną rozgrywkę, uważam, że jest to dobry dodatek do kupienia. A jeśli nie jesteście, możecie go sobie odpuścić. A jako iż ja lubię rodzinne rozgrywki, to tak, uważam, że warto go kupić. Do zobaczenia w następnych recenzjach. Bye! Noworodki wciąż pomijamy. Zupełnie tak jak jej.